Siemka, z tej strony LOLKappi, no i dzisiaj gramy w Brawl Stars, ale dzisiaj to nie będzie normalny gaming albo opening, bo widzicie, ja tu mam tylko cztery rzeczy, a co to by było za opening? No, dzisiaj to będzie raczej potwierdzanie glitchy, czy działa, czy nie, no. Jeżeli wam się filmik spodoba, to zostawcie suba z dzwoneczkiem na moim kanale, a lajka pod filmikiem i zostawcie miły komentarzyk, żeby startło coś takiego jak KappiCraft. A raczej no KappiCraft to jest takie coś jak Snapcraft od TGmiego to wziąłem, to nie jest kopia, tylko raczej no to jest takie coś jak, nie wiem, coś innego. Tam będziemy też inne rzeczy robić, bo to będzie w Minecraft Pocket Edition, a więc to nie będzie takie jak TGmi miał. I teraz możemy zaczynać, bo glitche tylko najlepiej na tych grach testowych tutaj mieć. No i dobra, zaczynamy. Pierwszy glitch to był...
Easy.
Czekajcie, pierwszy glitch to był, że się bierze 8 bajtowca, no i się ma booster boost.
Game not over.
No i tutaj po prostu teraz na przykład bierze się Nitę, bo tam widziałem, że to da się też z Jessie zrobić albo z Pamką, ale pierw robimy to cało z Nitą.
Game not over.
Dobra. I słyszałem, że no pierw wybiera się 8 bita, czyli 8 bita, a potem się bierze Nitę, no i się szybko załącza, no i tak mega, tak szybko jak się może, po prostu załącza mecz. No a to powinno za bardzo nie zadziałać, bo to bardzo ciężkie, a mi się teraz udało, bo ja teraz mam ten teleport. Tam fajnie, bo tam słyszałem, że tam coś widziałem w tym filmiku, że jak Nita postawi misia, to się coś dziwnego stanie, ale da się postawić misia, to na pewno stanie coś tam stało. To jest botami przez to, że to jest, no. Dobra, postawiam misia, fajnie, fajnie. Co? Ej, Patryk jest za mocny, teraz też tak mega robi. Ej, no to już jest za dużo. Ej, no to już jest za dużo. Dobra, to zaraz Aha, a da się tepać naturalnie też. Dobra.
To ja bym powiedział glitch potwierdzony. Teraz bierzemy Brocka z ogniem.
The box goes boom!
No i z tym skokiem. Dobra, teraz ciekawe, co się stanie.
This is too easy!
Bo to na pewno będzie tak jak na TikToku tym, że coś strzela, no i wszędzie się płomienie z tego Star Powera. No to na pewno będzie.
Oh, that's gotta hurt.
To na pewno to będzie. Dobra.
Too pretty for pain.
Testujemy U. Co?
Not the face! Oh, that's gotta hurt.
Dobra, a to będzie co?
My mommy!
Dwa razy większe płomienie. Dobra. Glitch potwierdzony. Dobra, to teraz
It's time to level up.
kolejny glitch to był takie coś, że się bierze 4 strzały. No i się połączy ją z Bea albo Carlem.
What a fascinating biosphere!
Spróbujemy naturalnie obydwie części.
Let's see what...
Nie, to na pewno nie zadziałało teraz, bo słyszałem, jak Bea powiedziała let's see what's buggy.
It's time to level up.
Dobra.
For the colony!
3, 2, 1. Dobra, teraz powinno zadziałać. Jak to nie zadziałało, no to ja nie wiem.
Be cool!
Zadziałało. Co? Bea ma dwa szoty. Co? Dwa szoty, tylko podwójny shot to jest.
Buzz off!
To jest spoko akurat. Dwa szoty? Te co miał Carlem w ogóle.
Buzz off!
Jak Bea ma jeden shot, to jest HP. Ale dwa szoty, to nie ma być.
The
Dobra, glitch potwierdzony. Teraz spróbujemy jeszcze to samo z Carlem.
Gotta get that loot.
Nie no, ale to chyba przy każdym brawlerze działa.
I guess you plateau.
Ale nie zapomnijcie, trzeba wybrać jakiegoś brawlera. No i potem wybrać innego brawlera.
The rocks speak to me.
Możecie mega długo... Carl też ma dwa szoty. No i możecie po prostu tak długo jak chcecie wybierać jakiegoś brawlera. Tylko potem jak wybierzecie, to musicie tak szybko jak możliwe nacisnąć na start. Dobra, sprawdzimy, czy dwa razy.
This cannot be.
Tak, bo dwa razy tyle.
No, no, no.
Two shots.
Triangulation rocks the nation.
Po prostu się tak cały czas No Carl jest za mocny. Tak, da się też skakać. OMG, to było jakieś za mocne. Dobra, to teraz był, no, potwierdzony naturalnie. No a co by się stało, gdyby się wzięło Mortisa z tym szybkim ładowaniem, plus by się wzięło Bibi, bo Bibi tak szybko ładuje.
Yes!
Bo Bibi tak szybko ładuje swoje bronie, że no, że nie da się szybko ładować.
Let's play!
Nie. Jak mnie cicho słychać, no to nie moja wina.
Time to rest.
To ta gra jest tak głośno. W sumie, żeby mnie było lepiej słychać, no to ja wyłączę na odcinek teraz ten sound. Dobra. Udało się chyba? Nie wiem. Bo to trzeba bardzo szybko naciskać na start, żeby się udało. Nie, nie udało się. Trzeba znowu. To dobra. Bierzemy Mortisa. Ciekawe, czy teraz zadziałało. Jakiś helikopter leci obok mojego domu. O, patrzcie teraz. Patrzcie, jak szybko Bibi ładuje. A teraz popatrzcie, jak będzie szybko z tym gadżetem ładować. Co? To nawet nie musi ładować, to jest taki full automatic. Dobra. Potwierdzony glitch. Teraz taki glitch, że da się teammate'ów atakować. To trzeba mieć Poco z tym Da Capo, Star Powerem, no i no gadżet może być obojętny. Teraz trzeba wybrać Shelly. Oj. Nie udało się. Znowu się nie udało. Czemu ja naciskam obok tego znaczku? Znaczek, powiększysz się. Kurde, jakoś tego nie umiem teraz. Dobra, teraz tak szybko jak mogłem naciskałem. Dobra, głos i tak jest wyłączony, to czemu ja podgłaśniam? Nie wiem. Dobra, patrzcie teraz. Da się po prostu teammate'ów atakować, jak się to zrobi. A najlepsze jest, że patrzcie, jak się teraz strzeli po prostu z ulta, no to wtedy teammate'i po prostu się healują. I to niszczy ściany dalej. Ale to jest mega fajny glitch, bo teraz nie widać no wszystkich kulek, tylko widać kilka tam kulek, ale dalej ten damage od Shelly. Dobra, widzicie, oni są immun. Odporni. Patrzcie, widzieliście? Healłem. Teraz na przykład ja mam też gadżet od Poco.
Że się healuje. Ale wy widzicie, jakie to jest OP. Da się po prostu teammateów atakować. W normalnej grze bym tego po prostu nie chciał, żeby was ktoś zbanował, bo zcheatowaliście grę, dobra. Co ja tam naklikałem? A więc glitch potwierdzony. A teraz jest inny glitch z El Primo, bo pisało, że jak El Primo zrobi takie coś, że przecież jak podskoczy, no to ten. No to są dwa warianty tego glitcha. Albo to z tym bieganiem, albo to z tym tym. Albo to z tym ogniem. Pierw spróbujemy to z tym bieganiem. Jak to z tym ogniem nie zadziała, no to nie, sam nie wiem. Dobra. To. No i teraz bierzemy Mortisa. Dobra, chyba zadziałało, nie wiem. Nie, nie zadziałało. Trzeba wziąć jeszcze raz El Primo. No i trzeba wziąć teraz drugi raz tego Mortisa. Dobra, teraz powinno zadziałać. Zadziałało? Tak, zadziałało. No i teraz jak się zbije, to powinno się coś stać. Tak, co? Się po prostu ma fire attack. Fajny. Co? Mortis się po prostu podpala, no i on atakuje po prostu z ognia. Patrzcie. Widzicie? Podpalający Mortis. Ale taki Mortis to mi by się serio życzył, jakoś taki star power dla Mortisa, że on podpala każdego, kogo dotknie. Taki Blaze Lord czy coś. Czy tak by się jakoś nazywał, no. Sing, sing. Dobra. Proszę, żeby było chociaż no 10 lajków pod filmikiem, bo bardzo się starałem, szukałem dnie i noce tych glitchy, aż w końcu znalazłem, jak się je robi. No. Dobra. Tamto ze speedem to by na pewno co każdy atak to dawało speeda, a więc no nie, nawet tego nie testujemy. To co by tu chciałem... Aha. Dobra, tym razem będzie Dynamike. I teraz bierzemy sobie ten. Czekajcie, 1000 damage'a więcej. To co będzie Colt robił? Bo ja chciałem to z Coltem stestować, bo to akurat jest dla każdego brawlera.
Dobra. Albo no w sumie. Bo Colt to jest taki snajper, a Nita to jest taka, co niszczy. Bo ja teraz właśnie myślałem sobie, którego by tu wybrać, Nitę czy Colta? A potem tam takie, ach dobra, Colta wybiorę. Niech się widzowie bawią. Co by się stało, gdyby ult po prostu 1000 ileś tam odbierał? 1400 ileś tam. Nie, Colta widziałem. Wy nie wiecie, jak to ciężko jest, żeby się udał ten glitch. Aj, prawie bym zapomniał. Dobra. Teraz powinno się udać. Ciekawe, czy będzie strzelał dynamitami, a raczej, że każdy strzał będzie wybuchał. Nie, nie strzela wybuchami. Ale za to umie to. Nie. No za to umie wybuchami po prostu strzelać. Raczej no umie tak zrobić przy tym fidget spinnerze. Czyli gadżecie, no. Napiszcie mi w komentarzach, czy są te glitche za bardzo OP, czy nie, bo dla mnie są mega OP. Albo na przykład to, że Bea ma dwa strzały, albo Carl ma dwa strzały, to da się po prostu nieskończoność dużo strzałów strzelać, po prostu tak, no. Teraz będzie moje największe pytanie. Dynamike wzmacnia przecież ulta. Co? To jest jakiś, nie wiem, sztos. Wy to widzieliście? Ten ult po prostu tak dużo damage'a robił, że nie wiem. Dobra, to był ult. Teraz co by się stało, gdyby się wzięło Tika? Czekajcie. Nie, w sumie... Kogo by tu wybrać? W sumie każdy powinien znać... Czekajcie. No w sumie Darylem. Bo Daryl ma tego, no jak się ma po prostu Daryla na Star Powerze, no to ten pierwszy Star Power, no to on robi, że mniej damage'a się robi. O 90% jak ma ulta. To teraz co by się stało, gdyby się wzięło po prostu El Primo i by się podskoczyło? Ach. Zaś się zagadałem, no i zapomniałem o glitchu. Dobra, teraz chyba zadziałało, no nie wiem. Ej, ja mam pomysł, może stestujemy z tym. Nie, nie da się. Nie zadziałało.
Może stestujemy to z tym Brockiem, no i z El Primo. To będzie podpalający ten. To będzie podpalająca ręka. No, dłoń podpalenia. To będzie się nazywać ten Star Power. No i ja to może przedstawię Supercellowi, no i może dodają taki Star Power dla El Primo. Że podpala przeciwników swoimi dłońmi. Jak tym razem się nie udało, no to ja biorę po prostu jakiegoś innego brawlera. Nie, nie udało się. Teraz będę próbował innym brawlerem, który... Aha, Darryl. To teraz weźmiemy sobie... Ach, dobra, jeszcze raz ostatni spróbujemy. Dobra, teraz się powinno udać. Jak teraz się nie udało, to ja nie wiem. No, nareszcie. U, też działa ten. Też działa gadżet. Dobra, ale nie o to nam chodzi. Pierw chcemy ulta. Dobra. Dobra. To teraz prawie mamy ulta. Pyk. I teraz co? To El Primo po prostu ma shielda, jak ma ulta, co? Co to w ogóle ma być? Taki. Wy to widzieliście? On po prostu miał ulta, jak lato. Dobra, to było niestety już z pierwszego odcinka. To, dobra, SFNG Masterowi. Dobra, nie, nie da się to. To by było z pierwszego odcinku z serii Brawl Stars Glitche. Jeżeli wam się filmik spodobał, nie zapomnijcie o zostawieniu lajka pod filmikiem, no a suba z dzwoneczkiem na moim kanale i zostawieniu komentarzu, jaki glitch był najmocniejszy, bo dla mnie, no to nie wiem, jaki był, każdy był w sumie mocny. No i niestety ja się z wami żegnam, no i do widzenia, widzowie.